Zawsze lubiłem się szwendać po portach i nabrzeżach. W Amsterdamie takich nabrzeży są dziesiątki kilometrów, także jest się po czym szwendać. Ludzie tu pływają na wszystkim, z dykty, z blachy, łódki różnych kształtów, coś, co w Polsce byłoby przedmiotem kpin i drwin, tutaj jest normalne. Kupiona na Allegro za śmieszne pieniądze tandetna chińska nafciarka okazała się najskuteczniejsza i najbardziej wydajna w dostarczaniu ciepła. Oczywiście gaz byłby pewnie <clears throat> trochę skuteczniejszy, ale jest jednocześnie niebezpieczny. Kiedy budzę się w środku nocy przemarznięty, domyślam się, że nasza nafciarka zgasła. Natomiast gdyby zgasła butla z gazem, pewnie bym się w ogóle nie obudził. Takie życie na łodzi nie jest w Amsterdamie niczym nadzwyczajnym. Tysiące ludzi mieszka i żyje w ten sposób w warunkach od tych najprymitywniejszych do luksusów cztero- lub pięciogwiazdkowych.
Patrząc na <clears throat> kominy tych łodzi i zapasy zgromadzone na kei lub na burcie, no mogę stwierdzić, że bezemisyjny Amsterdam, jak się reklamuje, przy kei i w portach jara czym popadnie. Po prostu wszyscy chcemy jakoś dotrwać i przeżyć do wiosny. Mieszkanie na łodzi zimą nie jest w Holandii niczym niezwykłym, ale już żeglowanie, i to pod pełnymi żaglami, no należy do rzadkości. Niemniej zdecydowaliśmy się z Adrianem postawić szmaty i przetestować raz jeszcze Noordwestera i oczywiście załogę. Mi się zdaje, że nasza pała jest wyższa.
Okej.
Nie wiem, czy to do końca legalne takie halsowanie na torze wodnym, ale Holendrzy nie przejmują się tym specjalnie. Ten na przykład wraca z ryb i jestem przekonany, że łowił na torze wodnym. I kapitanat nie widzi tutaj też większego problemu.
Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia wkrótce. Dziękuję za Wasze wsparcie, za to, że jesteście z nami, że nas oglądacie, że wspieracie nasz projekt. Trzymajcie się jeszcze raz. Cześć.